Kia Sorento. Co to za samochód? Pewnie ktoś się zastanawia. Otóż odpowiem bardzo szybko i konkretnie. To jest nadal bardzo dobre, jeszcze w miarę tanie auto terenowe, może nie do upalania, ale do takiej rodzinnej turystyki offroadowej idealne. Zresztą udowodnią to właściciele, którzy jakby no spotkali się z nami, żeby opowiedzieć o tych samochodach. Czy to można powiedzieć, że jest dobre i tanie auto?
Będę wiedziała za rok albo za dwa po eksploatacji. Bo to tanio kupić to jest jeszcze nie sukces.
Mi Sorento zaczęło się podobać od razu, jak się pojawiło na rynku, czyli w tym 2002 roku już.
Wiesz co, jadąc do kolegów, którzy mają warsztaty offroadowe, typowo tam 4x4, to się śmieją ze mnie, co, założyłeś sobie MTki, bo chcesz z tego zrobić terenówkę. Dlatego, że nigdy tym nie jeździli w terenie, nigdy nie próbowali, nie sprawdzali, każdy porównuje to do Mercedesa ML-ki, że to jest coś na ten bulwarówka, tak i tak dalej.
Uważam, że Sorento lepiej mi się jeździ niż ZJ-em.
Nasza przygoda zaczęła się od Octavii 4x4 najpierw. No i tak nam się spodobało, że stwierdziliśmy, potrzebujemy coś większego, rodzina nam się zaczęła powiększać, więc mówimy, szukamy jakiegoś SUV-a ogólnie. No i zaczęły padać wybory na Hyundai'a Santa Fe, dwójeczka, albo Kia Sorento. No i z żoną żeśmy w końcu <laughs> zdecydowali. Oczywiście to była jej decyzja, ale zdecydowaliśmy się na Sorento. No i się później okazało, że to jest jeszcze auto terenowe.
Typowa konstrukcja ramowa, sztywny most z tyłu.
Ma reduktor, no także zalicza się do terenowego auta.
Myślę, że może zaskoczyć generalnie, bo większość ludzi mimo wszystko jak patrzy, to Kia tylko generalnie Sorento, no fajnego SUV-a kupiłeś, nie? Ale w terenie niektórym kopara opada i się nagle następuje zdziwienie w ogóle, że wow, wow, nie, naprawdę przejechałaś? No kurczę, niesamowite, więc niewiele potrzeba. Opony jakieś ateki powiedzmy, do tego mówię, lift 2 cale i można naprawdę fajnie się już pobawić i w błocie, i w jakimś piachu.
Dlaczego Kia? Obejrzałem wasz filmik sprzed 2 lat około i mówię, zobaczę, trzeba zaryzykować. I nie żałuję. Przez pół roku upalamy co drugi weekend, nic się nie zepsuło. Można kupić nawet młode roczniki, bo do 2008 czy 2009 roku, więc w sumie no, nie są to jeszcze stare auta. Jedyne co, no to trzeba uważać tylko na rdzę.
Ma swoje bolączki typowe dla tego modelu, tak jak Można powiedzieć, że słabe zabezpieczenia antykorozyjne w tym modelu.
Co mi się podoba w tym aucie? Po pierwsze cena, bo można go kupić poniżej 20 tysięcy.
No i tu jest rozstrzał, bo Sorento się zaczynają tak naprawdę już od 8 tysięcy.
I rzeczywiście te auta są w cenie od 10 do 17 tysięcy, czyli są w miarę tanie.
Myślę, że obecnie gdzieś minimum 15 to trzeba dać.
17 tysięcy mnie to auto wyniosło już z akcyzą, ze wszystkim.
Ja to auto kupiłem, to jest 2005 rocznik, kupiłem za 15 tysięcy złotych.
Po drugie wnętrze, które nie wygląda jakoś dramatycznie odpychająco. Trzecia kwestia jest taka, że są skrzynie automatyczne i to takie bezawaryjne.
Właśnie chyba spaliłam sprzęgło, więc nie wiem, czy takie dobre wrażenia.
Dlatego ja uważam, że automat to podstawa. Widziałem, że tu...
Ale ja nie lubię.
Nie?
Nie, bo ja muszę czuć, jak zmieniam biegi. Pod ręką.
Aha.
Bo to tak nie pasuje. Długo się zastanawialiśmy, ale jednak wybrałam.
Jednak.
Wolę sprzęgło zmienić. <laughs>
Kolejny plus jest taki, że jest kilka silników do wyboru.
U nas w grupie 80% to diesle.
Bardzo klasyczną usterką niestety w tych modelach poliftowych i przedliftowych są podkładki pod wtryskiwaczami. Podkładki oryginalne kosztują 12 zł, 4. Natomiast przez to, że są przedmuchy, konstrukcja silnika jest tak zbudowana, że cały przedmuch leci bezpośrednio pod pokrywę zaworów, odmą do skrzyni, gdzie zlatuje olej cały. Potrafi czasami wypchnąć bagnet, bardzo często wypycha bagnet, wtedy mamy pół silnika w oleju, my już tak mieliśmy raz generalnie. No mówię, wymiana wiąże się z 12 zł za 4 podkładki, natomiast kłopotów potrafi narobić od cholery.
Diesel ma po prostu więcej mocy z dołu, tak jak na piaskach czy podczas jazdy. Diesel przedliftowy ma 140 koni, poliftowy ma 170.
Mamy już przygody i z silnikiem, i z turbiną, i generalnie i ze sprzęgłem, tak więc te rzeczy już żeśmy wymieniali. Bardzo dużą fabryczną wadą jeszcze niestety w tych kijankach był łuszczący się zbiornik paliwa, który oczywiście w dieslach, który powodował zapychanie się sita, później leciały wtryski. Sama wymiana zbiornika, no to jest powiedzmy, jeśli chcielibyśmy nowy kupić, to są koszty około 700 zł.
No ja nie lubię diesla, więc wiadomo, że benzynę polecę, tak? 2,4 mamy do dyspozycji 3,5. No 2,4 mówiłem, że troszeczkę słaba jest, jeżeli ktoś się chce bawić w terenie, więc 3,5. No są jeszcze z poliftów 3,3, 3,8 też się zdarzają.
Chwilę niech odsapnie, taśma MacGyvera i do przodu.
No, nie powiedziałbym. Czemu to pękło? Nie. To taka dziura?
Uważam jedyny trafny silnik do tych aut. Jeżeli chce się trochę poupalać, pojeździć po piasku, to jedyny silnik, który daje radę.
Benzyna.
Benzyna 3,5, 195 koni. No może już teraz mniej, no bo to wiadomo, 17 lat temu było może 195.
Części offroadowych jest bardzo mało. Tak naprawdę lift, jaki jest dostępny od ręki, prawdziwy lift, czyli powiedzmy na sprężynach, to wybór jest ze trzech, może czterech firm maksymalnie. I to jest lift, który podnosi tak naprawdę 35 mm, tak? Czyli to nie jest nawet 2 cale ogólnie. My oczywiście no, mamy tak zwany bieda lift, czyli na klasyczne podkładki, tak? Które no, wiadomo nie są idealnym rozwiązaniem, ale przede wszystkim są tanie bardzo. I dodatkowo no, podnoszą jednak trochę to autko, więc zawsze jest bezpiecznie. Ogólnie można troszkę większe opony włożyć wtedy. No tu szału nie będzie, jak mówię.
Tak to wygląda.
Bagażnik nie jest za wielki. Wręcz bym powiedział, że jest mały ogólnie w porównaniu do innych samochodów.
Ja mam nocnik.
Dodatkowo no tutaj wiadomo jakiś schowek na jakieś tam pierdółki, lina, jakieś haczyki i tak dalej.
Sorento to jest bardzo dobre auto, ale nie do takiego totalnego upalania. Bo tam można wrzucić 31 cali koło, jak chce się więcej, to moim zdaniem przynajmniej, zaraz będzie coś, a to z przodem siadało, a to przeguby nie wytrzymają, a to coś tam, a to reduktor będzie przeskakiwał. On jest fajny na wyprawę, jest duże auto, rodzinne, wygodne i na wyprawę jak najbardziej. Trochę go podnieść do góry i można sobie jechać, zwiedzać świat.
Czy zawsze musimy spotkać jakąś BMK pod maską i co?
Tak, i jeszcze tego patrol pod spodem.
Mosty z patrola?
Oczywiście.
To powiem ci, nie pasujesz tutaj. Będę musiał cię wyciąć z filmu.
Dobrze, jestem za. <laughs> Taki był pomysł, mieliśmy seryjny, trochę go żeśmy podrapali i padło hasło: albo sprzedajemy, albo coś z tym robimy. Więc kupiliśmy sobie najpierw super opony terenowe typu AT. Utopiliśmy go dwa razy i stwierdziliśmy, że coś trzeba z tym zrobić.
<laughs> I?
No i padł pomysł na to, bo kolega jeździł Terrano z mostami od Patrola, a są niezniszczalne. Więc założyliśmy mosty od Patrola i teraz się już nic nie ukręca, wszystko jest ok. Silnik seryjny wytrzymał miesiąc, potem wsiadła benzyna z BMW, też wytrzymała miesiąc. <laughs> Teraz jest diesel M57 słynny, wszystkim znany i na razie, daj Boże, jeździ. No. Zobaczymy co po dzisiaj, bo macie tą klątwę i ledwo dojechaliśmy jak na razie.
Kapuję.
Teraz jeździ super.
Tak.
Teraz jeździ super. <laughs> Teraz Mosty nam tylko wklejał na początku Sebastian z Wrocławia, taki reduktor, mogę mu reklamę zrobić, reduktor.pl ma taką stronkę.
Wszystko sami robiliście?
A resztę robiliśmy z żoną na kwarantannie, ostatnio silnik żeśmy zmieniali, także <laughs> tak, moja żona też lubi sobie podłubać czasami, także pomaga mi we wszystkim.
Z żoną? To gratuluję.
No, dzięki.
A czy żony oczywiście, bo auto fajne, ale taka żona, powiem ci, to skarb, tak?
Tak, tylko ona o wszystkich kosztach nie wie, ale to się wytnie, nie?
<laughs> Tak, oczywiście, ja zawsze też wycinam, co nie?
Chyba każdy model w Polsce auta terenowego widziałem już w konfiguracji na mostach z Patrola lub silnikiem BMW. To są bardzo dwa dobre komponenty. Silniki, które znoszą ciężkie łojenie, takie w motorsporcie, takie no tyranie ich ostre. No i mosty, które są najtańszym lekarstwem na problemy z napędem i przyjęciem 35.
Co mnie wkurza? Spalanie. Bo na MTK-u w dieslu pali stale 15-16 litrów. Nieważne, czy jest to miasto, czy jest to trasa przy 90.
Zaraz weźmiemy kabla, na krótko zrobimy i będziemy jeździć dalej.
A co padło?
Przedni napęd, sterowanie, kompresor. Przedni napęd jest zapinany pneumatycznie. Tu się znajduje pompka w tym miejscu za reflektorem, więc nie jest to najszczęśliwszy pomysł. Szczególnie, że wlot pompki nie jest niczym zasłonięty. U mnie jest zrobione coś takiego, czyli wlot już jest w tym miejscu. No, ale aczkolwiek na razie coś z instalacją się stało, bo pompka nie ma zasilania, więc spróbujemy na krótko coś zmotać i będziemy jeździć dalej.
Znaczy tutaj wedle grupy, no to zauważyłem takie rzeczy z przednim mostem, membrana pękająca, puszczająca powietrze, że się most nie dopina. No i przed waszym przyjazdem chyba w 4 samochodach uszczelniacze mostów poszły.
Jak się nie serwisuje tak na bieżąco czegoś, coś się zaniedba, to potrafi coś klęknąć. Jakieś wycieki właśnie, uszczelniacze, nieuszczelniacze.
Dużo jest części na rynku, tak żeby sobie naprawiać to, co pada?
Zamiennych full. Jeszcze jest auto w miarę nowe, także co chcemy, czy używane, czy nowe, nie ma problemu.
Ja to myślę, że większy problem jest w oleju. Że jeździ się, jeździ się, jeździ, bo szkoda po 7000 na przykład olej wymienić.
A wypadałoby.
Tak, ja u siebie wymieniam olej co 7,5 tysiąca i podczas tego 3 razy filtr jeszcze, co 2,5 tysiąca.
Aż tak?
Tak. No w takich warunkach, jak co ten silnik pracuje, przynajmniej u mnie, to lepiej, żeby miał dobrze.
Iść.
Czy można polecić? To jest ciężko określić, bo są egzemplarze zajechane, a można kupić naprawdę dobry egzemplarz, no tylko wiadomo, trzeba długo poszukać. Ja szukałem przez pół roku i obejrzałem około 15 samochodów.
Ja bym zwracał uwagę na ramę przede wszystkim, ponieważ z tyłu rama lubi gnić. Jest zawsze taki nalot na niej, ale trzeba śrubokrętem przedziobać. I myślę, że nic więcej. Ja to auto sobie bardzo chwalę. Jeżdżę nim ponad rok i nic nie zrobiłem w nim, oprócz tego liftu tydzień temu. I naprawdę od wymiany klocków do wymiany oleju to auto jeździ.
Bardzo chciałem wszystkim podziękować. Naprawdę jestem zaskoczony taką skalą i aktywnością, bo naprawdę przyjechało kilkanaście aut w różnych konfiguracjach. Także siła Terenwizji to jest siła właśnie takich widzów, fanów, którzy poświęcają swój czas i prezentują nam swoje samochody. Szczególnie, że na początku powiedziałem, żeby nie upalali za ostro, żeby to było takie bezawaryjne spotkanie, żeby się nic nie stało i oczywiście nikt mnie nie posłuchał, dlatego mamy takie piękne ujęcia udowadniające, że to jest naprawdę fajny samochód terenowy. A co z tego, że to jest Kia Sorento? Ja w ogóle uważam, że teraz trzeba się cieszyć, że jeszcze możemy pokazać auta, które są tanie, przynajmniej do momentu emisji tego filmu, dzielne terenowo i wystarczające do takiej turystyki offroadowej. A jak ktoś ma fantazję, to zawsze zrobi zmotę, wiadomo na jakich mostach i wiadomo z jakim silnikiem.
Za wolno kręci, pompa nie zrobi ciśnienia.
No co?
Jak do tego doszło, Zenek? Tego nie wiadomo.
Co, tym razem kupi się mocniejszy.
Przereklamowane, a ja mam plan założyć do Terracana.
Ty może teraz pójdziemy w Hummera, co? Majster, może teraz pójdziemy w Hummera.
Hummera? A masz wuja, który ma stację benzynową? <laughs> Bo przy tych cenach paliwa
Na sznurku wraca właśnie najbardziej zmotane Sorento, czyli to z silnikiem BMW. No silnik dostał wody, bo trochę tam w wodzie postało. No i panewka powiedziała, że nie lubi współpracy z wodą, więc tak się skończyło. Ale z tego, co się dowiedziałem, to było 1,5 roku upalania bezawaryjnego. Także chcąc czy nie chcąc, znowu pochwalę silniki z BMK. A Vitara jak klasycznie jedna górka, jedna hopka i przegubu z przodu nie ma. Także to takie są przygody w terenie.
My jesteśmy grupą łódzką, Kia Sorento. No i spotkaliśmy się w sumie pierwszy raz tak większym gronem na początku roku. No i tak teraz już się rozwinęło, że jest wiele osób, no, zresztą tak jak widać.
Co zlot, to przybywa nas i przybywa w autach.
Przybywa nas też, tak? I w autach też się zmienia.
Kochani, serdecznie zapraszamy Was do wsparcia zbiórki Leona Grzywy. Jest to roczny chłopiec chorujący na SMA typu pierwszego, rdzeniowy zanik mięśni w najgorszej postaci.
Mały łodzianin.
Zachęcamy Was, walczymy o jego życie, zbieramy 9,5 miliona. Dzięki.
Każda złotówka się liczy.